Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego razu Jezus przechodził w szabat pośród zbóż. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli Mu: oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. A On im odpowiedział: czy nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego towarzysze, jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie było wolno jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, lecz tylko kapłanom? Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są bez winy? Oto powiadam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy, chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych, albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W tej lekturze Ewangelii Świętego Mateusza idziemy razem z Jezusem i Jego uczniami przez, przez Ziemię Świętą. Stajemy się świadkami tych sporów, konfliktów między nim a faryzeuszami. Tak naprawdę jest to konflikt Starego, Nowego Przymierza, wypełnieniem właśnie przymierza. To wypełnienie, które ma się urzeczywistnić w miłości, nie tylko w przestrzeganiu prawa. Jezus tłumaczy, że Bóg dał prawo, które ma dawać życie, a nie je odbierać. I taką trudność, jaką tu możemy odkrywać, czytając ten fragment, to to, by znaleźć pewną równowagę o tym, o czym mówi Jezus, między miłosierdziem a prawem. Bo tak jak my od Boga oczekujemy, że będzie wobec nas miłosierny, to nierzadko my sami mamy problem, żeby miłosierdzie okazywać, czy wobec samych siebie być miłosiernym.
I to, co ma nas uczyć tej, tej ofiary z miłosierdzia, jest nasze uczestnictwo w Eucharystii. Jest właśnie to uczestnictwo w tej passze, tym wyjściu z niewoli. To, co czytamy teraz w księdze, w pierwszym czytaniu, w Księdze Wyjścia. My czytamy już ten opis spożycia Paschy, patrząc na, na Chrystusa, że On jest tym barankiem. On jest tym, który wskazał to, tą salę, to miejsce usłane. On jest tym samcem jednorocznym, czyli tym bez winy, bez skazy. I ojcowie Kościoła już w pierwszych wiekach chrześcijaństwa dawali takie piękne porównanie, że Izraelici, którzy kropili krwią baranka te odrzwia i progi drzwi, już nieświadomie kreślili znak krzyża. Więc i my właśnie chcemy kreślić ten znak krzyża, kiedy już realnie przyjmujemy ciało i krew Chrystusa, Bożego Baranka. Chcemy sobie jasno powiedzieć, że On jest Panem Szabatu, że jeśli Bóg daje nam dzień święty, to ten dzień ma być poświęcony Panu w ten sposób, nie przez to, nie na skupieniu się na tym, jak to ma wyglądać zewnętrznie, przez, nie wiem, ubiór, posiłek i tak dalej, ale to, w jaki sposób w tym dniu umocnię relację z Nim. Jeden z psalmów jest zatytułowany Odpoczynek w Bogu. Jest psalm sto trzydziesty pierwszy. Tam są te słowa, że moje serce się nie pyszni, nie patrzy wyniośle, nie dbam o to, co przerasta me siły, ale jestem jak ciche dziecko na, na łonie matki. Myśmy i my umieli w taki sposób umacniać relacje z Bogiem, wchodząc jak, jak dziecko w ramiona matki.